Dzień Wschodzi z Dziennikiem Wschodnim. Krzysztof Kot, dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem Janusz Wójtowicz, postać parę lat temu bardzo znana, komendant, rzecznik komendanta wojewódzkiego policji w Lublinie przez kilkanaście lat, znany z policyjnego munduru, komendant Straży Miejskiej, no i można powiedzieć, w Świdniku, i można powiedzieć, że teraz taki języczek politycznej uwagi w Bychawie. Jak to się stało, że pan się nagle objawił jako kandydat na burmistrza?
No to moje doświadczenie wieloletnie od dziewięćdziesiątego siódmego roku, można powiedzieć, na stanowiskach kierowniczych, najpierw w policji, a później już tak na granicy samorządów, bo jak byłem komendantem powiatowym w Krasnymstawie, to wiadomo, że ten poziom współpracy z samorządami musi być dość intensywny. I teraz przez ostatnie osiem lat tak naprawdę jako komendant straży, ale tak naprawdę przez osiem lat w samorządzie, bo y, pracowaliśmy nad różnymi programami, nie tylko związanymi z bezpieczeństwem, ale też dofinansowanie do różnych programów, o które staraliśmy się i to ze skutkiem pozytywnym. Y, Radiowozy, prawie milion złotych dofinansowanie z Funduszu Gospodarki Wodnej, dofinansowanie na programy związane z bezpieczeństwem, między innymi właśnie programy Razem Bezpiecznie imieniem Władysława Stasiaka. Na siedem wniosków, pięć pozytywnie, w tym dwa tysiące dwudziestym drugim piąte miejsce w kraju. Jest się czym chwalić, teraz już złożyliśmy kolejny wniosek o dofinansowanie z tego programu. Mało tego, jest to chyba rekordowy dość, bo gmina dokłada ponad sto procent, staramy się o sto procent dofinansowania, a gmina dokłada kolejne ponad sto, żeby było bezpiecznie, żebyśmy mieli bezpieczne przejścia dla pieszych, żeby edukować dzieci w sposób bezpieczny i uczyć ich bezpiecznych zachowań, a także by utrzymywać na odpowiednim poziomie monitoring miejski, który jest kluczowy tutaj, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na terenie Świdnika.
No ale właśnie, mówi pan Świdnika, a pan chce być burmistrzem Bychawy. No to ze Świdnika do Bychawy to jest tak lekko licząc ze trzydzieści kilometrów.
Tak. Dokładnie tak, ale dziewiętnastego kwiecień, sześćdziesiąty piąty rok, tam właśnie w tej Bychawie się urodziłem i tam stąd mam swoje korzenie i tam jest ten sentyment. Bychawa jest troszkę zaniedbana energetycznie, trzeba ruszyć z jej rozwojem, trzeba ruszyć w tym kierunku, żeby była bardziej atrakcyjna nie tylko dla mieszkańców, ale dla inwestorów, by była...
Ale to już mówimy o programach wyborczych, ale, ale skupmy się na tym. No właśnie, no nie mieszka pan przez te wiele lat w tej Bychawie i tutaj podejrzewam, że będzie to główny zarzut konkurentów, których kilku się jednak pojawiło, w tym obecnie urzędujący burmistrz.
To, co potencjalnie może być zarzutem, to ja chcę wykorzystać jako argument przeciwko. Otóż ja mam, mieszkam, korzenie stamtąd moje pochodzę, nie mieszkam tam, ale mam świeże spojrzenie z zewnątrz. Wiem, bo przez ponad osiem lat nauczyłem się właśnie pracy w samorządzie, jak to wykorzystać. Mam odpowiednie doświadczenie nie tylko w zarządzaniu ludźmi, ale właśnie w wykorzystywaniu różnych funduszy. Chcę to przełożyć tam, gdzie są takie zaniedbania, wykorzystać, pokazać ludziom, że po pierwsze mogą taniej żyć, a przy okazji mogą przyciągnąć inwestorów, żeby Bychawa się rozwijała, bo Bychawa na to zasługuje.
No ale to mówi pan już jak polityk po prostu. To czuje się pan już politykiem?
Nie, nie czuję się politykiem. Właśnie gruntem naszego komitetu wyborczego jest niezależność i kompetencje. To są dwa słowa kluczowe, bo chcemy stworzyć osob- tak, taki zarząd, żeby... Ja nie mam nikogo w plecaku, żeby zatrudniać z jakiegoś rozdania politycznego czy innego. My chcemy zatrudnić ludzi kompetentnych. Bychawa bardzo szybko musi się rozwijać. Jest zaniedbana energetycznie. W ciągu trzech, czterech lat musimy to przekształcić w taki sposób, żeby ta energia cieplna, prąd był tani i żeby Bychawa mogła się rozwijać. To jest klucz do rozwoju. I wiemy, jak to zrobić.
No ale to jest, wie pan, takie rzeczy nie dzieją się o tak pstryk i nagle wszystko jest super.
To nie jest tak, że my chcemy narzucić, w jaki sposób Bychawa ma się rozwijać. To jest właśnie współpraca z mieszkańcami, z ich przedstawicielami. My wspólnie mamy wypracować takie rozwiązania, które dla mieszkańców będą jak najbardziej korzystne i transparentność. O każdym kroku, jakim będziemy robić, co będziemy robić, będziemy informować mieszkańców. Oni mają pełne prawo do tego, żeby w tym uczestniczyć. Mało tego, liczymy na to, że właśnie to mieszkańcy będą mieli określone pomysły. Stworzymy bank informacji, w jakich miejscach możemy się rozwijać, w jakich miejscach możemy się dofinansowywać i ja czekam na takie zadania, że mieszkańcy mówią, trzeba zrobić to, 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 a ja będę szukał odpowiednich rozwiązań, rozwiązań i będę im mówił, tak, to możemy zrobić, tu możemy się starać, możemy y, nawiązywać na przykład spółdzielnię energetyczną, możemy współpracować z innymi gminami. Prąd, energia cieplna może się stać dla mieszkańców Bychawy nawet o czterdzieści procent tańsza.
No tak, ale to bardzo takie idealistyczne, wręcz romantyczne podejście do polityki, do samorządu. No wiadomo, że burmistrz funkcjonuje w określonych realiach. Żeby robić te wszystkie rzeczy, to też trzeba mieć większość w Radzie. A może być tak, że nawet jeśli by pan wygrał wybory, to może pan nie mieć większości. Większość może pochodzić, nazwijmy to, od poprzedniego burmistrza. No i co wtedy? Bo, bo, bo zazwyczaj, no, Były takie przypadki w Polsce, że no wspaniali ludzie wygrywali z pięknymi ideami, super pomysłami, tylko że potem nie byli w stanie nic zrobić, bo Rada była przeciwko.
To właśnie ta idea nasza w ogóle Komitetu Bychawska Jedność i Rozwój nawiązuje do takiej już przedwojennej tradycji księdza Antoniego Kwiatkowskiego, który potrafił zjednoczyć ludzi w działaniu na ich rozwój. Tam właśnie powstał pierwszy na Lubelszczyźnie szpital nowoczesny oddziałem położnictwa i sali operacyjnej z kanalizacją. Powstał bank, który służył rozwojowi, spółdzielnia Jedność spożywców. Także tam powstawały instytucje, szkoła między innymi, która jest właśnie imieniem księdza Kwiatkowskiego.
No to jest postać celebrowana w Bychawie, tak?
Tam celebrowana.
Ma swoją, jest pomnik w centrum Bychawy postawiony, tak?
Dokładnie. My chcemy nawiązać do, do tej tradycji bardzo skromnie, z pokorą. Natomiast wiemy, że jeżeli mieszkańcy się zjednoczą, potrafimy działać wspólnie i ten cel związany z rozwojem Bychawy będzie dla nas wszystkich nadrzędny. Nawet jeżeli nie uda się osiągnąć przewagi w Radzie Miejskiej, to znajdą się osoby, które na pewno z nami zechcą współpracować, bo cel jest szczytny.
No a, ale, ale tak, no mamy poprzedniego, znaczy poprzedniego, obecnego jeszcze burmistrza, który będzie kandydował, Trzecia Droga, tak? Jako P S L Trzecia Droga. Prawo i Sprawiedliwość też wystawiło swoją kandydatkę. No i jeszcze kto tam jest?
Mateusz Wróblewski.
No i, i jeszcze jest Platforma, też wystawiła swojego kandydata. No, musi pan kandydować, z, musi pan konkurować z kandydatami mocno jakby partyjnymi, którzy mają za sobą struktury, szyldy.
No i my dla wyborców jesteśmy w ten sposób atrakcyjni, że nie mamy za sobą żadnej koalicji wyborczej, żadnych partyjnych osób. Jesteśmy całkowicie niezależni i możemy wybierać osoby kompetentne.
I myśli pan, że ludzie to kupią, bo jednak...
Jest, jesteśmy jedynym komitetem z zewnątrz, który w tym obecnym układzie rządzącym nigdy nie był.
Wy...
My chcemy stworzyć zespół ludzi kompetentnych. Chcemy y, przeszkolić w taki sposób urzędników, żeby byli zdolni do y, napisania jak najlepszych programów związanych z dofinansowaniem. Być może nie ma już dużo na to czasu, bo te programy trzeba będzie pisać w najbliższym czasie dość intensywnie, chociażby te programy z K P O, które pieniądze trzeba będzie szybko wydawać, dlatego musimy mieć jak najlepszych specjalistów, jak najszybciej, bo tutaj trzeba szybko ruszyć do przodu.
No więc widzę cały czas bardzo idealistyczne podejście. Zobaczymy, szanowni państwo, języczek uwagi z pewnością. Człowiek, który całe życie chodził w mundurze, teraz chodzi w garniturze i chce być burmistrzem Bychawy. Janusz Wójtowicz był naszym gościem.
No zobaczymy, będziemy śledzić, co tam, jak, jak ta historia się potoczy.
Wiara czyni cuda.
Dobrego dnia. Wiara czyni cuda. No, zobaczymy, co, jak będzie się miała wiara do politycznych realiów. Wszystkiego dobrego życzymy i oczywiście tradycyjnie dobrego dnia. Do zobaczenia.